Ciekawe miejsce. Mamy tutaj Poloneza i budę od stara.
Polonez. O. O, żeby tak wyglądał Polonez.
Każdy tak zadbany.
Tak. No patrz, jak on wygląda. Fajna opona.
No ma większe. Jaki to jest? 15 cali? Co to jest?
Nie, po prostu patrz na szerokość. To jest chyba 205 albo 215.
Ale większa i też chyba, nie?
Maska.
Felga w sensie.
Maseczka.
O, maskę ktoś wyrzucił. <laughs> Co ty?
Co tu mamy? Leć.
Co to jest?
205.
I to jest jakiś chyba przerabiany chyba, no nie wiem, czy to jest przejściówka, czy to jest karo przerabiane, ciężko powiedzieć.
Głośniki z tyłu ma?
Błotnik ma trochę innego koloru tutaj. No ciekawe, być może uda nam się spotkać właściciela, bo otwarta maska, nie będziemy dotykać oczywiście.
<laughs> Nie, dobra.
Możliwe, że przerabiany, no ciężko powiedzieć, bo ma kierownicę starą, deskę starą ma, ale fotele ma takie nowe, no ciężko powiedzieć, co to jest w ogóle.
Akwarium gdzie tu jest. Czy ładnie wygląda ten... O właśnie, nie, to...
Może to jest moim zdaniem karo przerobione po prostu na przejściówkę.
No to nie pasuje. To nie pasuje. Z tyłem.
Moim zdaniem to jest przeróbka, ale to nie jestem tutaj aż takim znawcą, żeby tutaj się wypowiadać, no.
To wygląda obrzydliwie. W ogóle Kara mi się nie podoba.
Tak?
Już wolę tego twojego. Karola. A tam...
Przyjechałem właśnie, no. Swoim, no. No to chodź, pokaż tą Kalibrę, no.
Calibra. Opel Calibra.
To już też dosyć rzadko spotykany dzisiaj samochód.
To jest auto, które może mieć na ponad 30 lat. Bo chyba...
Tak?
Bo początek lat tych 90. i to auto miało najlepszy współczynnik powietrza ze wszystkich aut. Nawet lepiej niż Ferrari miało. W ogóle zobacz, jak to jest fajnie opływowe. Weź tak stań z boku tutaj.
No jestem, no.
Tu stań, nie tam, z kąta.
Nie nagram tak stamtąd, wiesz?
Tutaj. Karwa.
Stąd, no to chodź zobaczysz, że dopiero stąd mogę go nagrać, ująć, bo tu jest szerokokątny obiektyw, no.
Dawaj. Ja też mam. No.
Tu ktoś w ogóle filtr paliwa chyba zgubił.
A pokradli.
Odpadł może.
Chcieli proszę. No co? Calibra.
Ile takie coś dzisiaj może kosztować?
W sumie już jest ich mało, to nie, na z 10 koła potrafił.
Tak?
Za auto, które nie jest sprawne i nawet nie ma przeglądu. I tych aut już nie ma.
Nie ma.
Większość jest albo na złomie, albo siedzi w szopie nieużywana. A takie okazy na zewnątrz to rzadkość.
To jeszcze Poloneza pokażemy na koniec.
Polonez.
No tak. To jakiś chyba kundel jest, tak mi się wydaje. Skundlony, że przerabiany, ale kto wie.
No. Ale też koło ma fajne. W miarę.